Jeśli zastanawiasz się, jaki telewizor kupić w cenie do pięciu tysięcy złotych, to trafiłeś idealnie. Oto polecane przez nas modele. Na piątym miejscu telewizor Sony Bravia. Mamy tu obraz cztery K, ładnie nasycone, lecz naturalne barwy i ogromny sześćdziesięciopięciocalowy ekran. Na czwartej pozycji również sześćdziesięciopięciocalowy telewizor cztery K Samsunga. Zastosowano tu wysokokontrastową matrycę z podświetleniem L E D. Całości dopełnia przyzwoite brzmienie, dobre funkcje multimedialne oraz niezwykle przyjazny użytkownikowi system operacyjny. Na trzecim miejscu pięćdziesięciopięciocalowy Samsung. Telewizor jest jednym z najbardziej uniwersalnych i najłatwiejszych w obsłudze telewizorów cztery K w swojej klasie. Oferuje matrycę sto dwadzieścia herców, upłynnianie ruchu, niezły kontrast, nadprzeciętne brzmienie oraz wygodnego pilota. Czy warto kupić telewizor o rozdzielczości tylko Full H D za cenę aż czterech tysięcy złotych? Tak, o ile jest nim ten telewizor. To jedyny w naszym rankingu odbiornik z wyświetlaczem O L E D. Co oznacza, że pod względem kontrastu nie jest to tylko dobry, lecz wybitny telewizor. Po prostu najlepszy w swojej klasie. Zwycięzcą zestawienia jest czterdziestodziewięciocalowy telewizor Sony. W przeciwieństwie do większości czterdziestodziewięciocalowców wyposażono go w wysokokontrastową matrycę L C D typu V A, taktowaną z częstotliwością stu dwudziestu herców. Co więcej, zastosowano wydajne podświetlenie centralne o ponadprzeciętnej jasności w trybie H D R. Jeśli chcesz dowiedzieć się więcej o zaprezentowanych produktach, zapraszamy na stronę benchmark kropka p l. Link do artykułu w opisie.